And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all.
Siemandero, z tej strony
Kolorowe.
Krówki! Dzisiaj gramy w ziemniory,
Więc zaczynajmy.
które nas gonią też, no więc idziemy. A, ty tam już.
No.
Idziemy.
Chodźmy. Właśnie idzie. O, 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 o. Ale nie wydarzyło. Dobra.
Idziemy.
Dobra. No i tak już. O nie, o nie, o nie. Pomocy.
Co ci?
Dobra, jestem. Ej, to jest trudne trochę.
Dobra.
Gdzieś walić.
A, do tego kamusia wielkiego my nie idziemy jak coś.
Dobra.
<laughs> Dobra, i tutaj mamy trzech kamusiów. Dzieci kamusia. Zium. I po kolei.
No.
A, nie.
O nie!
O!
O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, jesteś? Dobra, idziemy.
Jestem.
Na stage drugi. Okej.
Dobra.
Chodź, krowo.
Dobra.
Aha, tu nic nie ma. Czekaj, to wracamy.
Ej, teraz jest najgorzej, bo jak my to teraz przeskoczymy? Kamuś? Chyba tutaj trzeba. Nie możemy. Dobra, damy radę.
Ja pierdzielę. A, kolejny kamuś.
O.
Dobra. I believe I can fly.
Dobra.
I believe I can touch the sky.
O nie, o nie, o nie.
Dobra.
Dobra. Jestem. Dobra. Jest, ej, jesteśmy.
O!
Dobra, mamy gdzie?
Dobra. Alleluja, alleluja.
Zjadł nas najgorzej.
Oh no. Are my psychika is broken.
Dokładnie. O nie, o nie, kamuś, pomocy! Dobra.
Kamuś.
A tam są dwa kamusie. Pomocy.
Tu jest kamuś.
O. Bo tutaj jest.
Patrz, koniec.
O, ej, daliśmy radę. Ja jestem tutaj zadowolony.
Coin. Dawaj. Ty!
Dobra.
Już na trzecim jesteśmy. O Boże. Tam dzikie densy jakieś.
To jest kurde to.
Nie, to jest helikopter, to jest helikopter, helikopter.
Afryka. Tak, dokładnie.
Dobrze, to chodźmy.
A tak w ogóle zapraszam na naszego TikToka, chodź tu.
Da rady.
Na naszego TikToka, który będzie w opisie filmu.
Tak, dokładnie.
A więc no co, idziemy do tych kamusiów.
A tu będzie helikopter.
Omega, omega.
Teraz nie możemy zginąć. O nie! Ja skoczę na kamusia, okej?
Dobra. Też mogę.
3, 4. Kamuś!
O! Nie!
Helikopter, helikopter.
<laughs>
Jestem! Helikopter. O kurde, idę do ciebie. Helikopter, helikopter.
Dobra.
No i helikopter, helikopter.
No zwolniliśmy, nie będą. O, tutaj mamy helikoptery. One.
Ale teraz jeden kamuś. Helikopter, helikopter. Dobra, nie będę tego śpiewał, bo będzie to za dużo.
Ej, uciekliśmy od niego, kochani, uciekliśmy.
Kamuś, kamuś, kurde.
No co ty nie powiesz? Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot.
Ej, ale gdzie my mamy tu iść? Bo ja to się tak wiesz. O nie! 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 Nie!
O, nie wiem, gdzie my mamy iść.
Za chwilę przyjdę do ciebie.
Ej, nie, że coś, ale nie mam pojęcia, gdzie my mamy w sumie iść.
Ja też nie mam pojęcia, ja teraz jestem przy takim jednym kamusiu. I teraz dopiero jestem przy tobie.
Aha.
Ja chyba wiem, gdzie mamy iść. Podobno jest w moim świecie.
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot.
Chodź tutaj do mnie krótko. Helikopter! Chodź tutaj!
A!
Krótko.
Sama jesteś królewą.
Dobrze.
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot. Oh no.
O Jezu, to. Jak to... O. Idzie. O nie. Dobra, jestem. Gonicie.
Wiem. O Boże!
Już nie goni.
Boże! Boże! Boże!
Ile kamusiów! Dobra, idziemy. Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot, przedmiot. La, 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 mój przedmiot. Angielski czy co? Jestem.
Dobra, idziemy do tych kamusiów. Biu, biu, biu. O, przyszliśmy!
No właśnie. Ale tych kamusiów było sporo. Dobra, co to jest? To mi się kojarzy z tym domem babci Pigrany, nie wiem czemu.
Kamuś. A, no może zagramy w następnym odcinku.
No, o kurde. On mnie ciągle... Ty jesteś, to się to samo.
<laughs> A! No i co żeś narobił?
Ja idę za wami. Szybko, szybko, pomocy, pomocy!
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot. Angielski czy co? Nie.
Tak, to dosyć już.
Umarłam.
O nie!
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot. Angielski to mój przedmiot.
Szybko, dasz radę. Jak to wygląda?
Tum, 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 tum.
Dobra, dasz radę. Idziemy.
Tup, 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 tup.
O! Ja się boję, co tu będzie, szczerze.
Robimy to. O kurde, wszędzie kamusie.
Dobra, tu myślę, że będzie najmniej kamusiów. Wiedziałam.
No, mało. Jakiś labirynt kamusiowy.
Ojoj. Jesteśmy obtoczeni, otoczeni, nie obtoczeni.
Obtoczeni.
O, ale się przestraszyłem.
O! Dobra, to jest checkpoint.
O.
Aha, dobra.
Znowu to samo. Ja się boję, dobra, idę na żywioł.
Kamusie!
Co to było? Kamusie nas obezwładnili.
Bezwładnili. Jest takie słowo? A no w sumie jest...
A, to trzeba tu iść.
Tak, to trzeba tam iść. Dobra.
No to tutaj obok. Chodź tu. O nie!
Angielski to mój przedmiot.
Ja to jest ciebie.
O kurde.
To jest normalnie milion IQ.
Wiem.
Ale to mój przedmiot. Ej, ej! Krótko wyciągałem od ciebie. O! Wracam się do ciebie. Ej, pokażę ci drogę, bo ja doszłam do końca, tam jest koniec. Sorry, że spoileruję, ale chodź za mną. Tutaj. Tutaj. Żeby ci kamusie nie złapały, okej?
Ale.
I tutaj.
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot.
Szybko, chodź, tu już.
A! O, koniec. Jesteś piąty.
W ogóle, o, coś tu jest, też nie będzie łatwo.
Nie, tu może być łatwo. Patrz, robię takie angielski to mój przedmiot, mój przedmiot, mój przedmiot. I skaczesz na kamusia. Pierwszy, drugi, trzeci.
O nie, ja tu nie dam rady.
O nie.
Kurde.
O no.
O nie. Ej, to jest trudne, myślałam, że to będzie łatwiejsze.
Angielski to mój przedmiot.
Nie dałam wysoko.
Ja idę za typiarą, idę za typiarą. Nie.
Wróćmy. Ojej. Komuś.
Dobra.
O, dobra.
Profit.
Ej, ale to jest takie dziwne, bo tu ciągle myślisz, że to jest taka zwykła platforma.
No.
Gdzie ty poszła?
Poszła, umarłam.
O nie!
Ej, ale tu jest jakaś szpara i tam jest jakiś wielki kamuś.
Serio?
Mhm.
Boże święty, jeszcze za chwilę. O Boże, gdzie ty jesteś? Muszę do ciebie dotrzeć.
Tutaj.
O Boże, jak wszystko przez ścianę teraz. Idę do ciebie. A nie, nie mogę, zapomniałem. O, tu jesteś już. To musisz tutaj iść. O nie, aha, bo tu.
Uważaj.
O, kamusiu, musimy uciekać.
Dokładnie.
Boże, te szyby są okropne.
Tutaj chyba, nie wiem. O nie!
Dobra, tam jest ślepy zaułek.
Dobra, tutaj jeszcze nie sprawdzaliśmy.
Ślepy.
Ej, tutaj nie jest chyba ślepy zaułek. Tak, tutaj, tą drugą drogę. Dobra, chyba dotrzemy do końca.
O!
Tak. Poczekam na ciebie.
O kurde.
O nie, <gasps> patrz, jaki wielki komuś! O to ci chodziło?
No. Nie o to mi chodziło.
O co? <gasps> O ja, patrzcie tu!
Nie.
A to tu chyba trzeba przejść.
No chyba tak.
<gasps> O nie, poczekam tu na ciebie.
Dobrze. To czekaj. Angielski to mój przedmiot. Mój przedmiot. Ty, ale tam jakieś małe kamusie są nawet.
Serio? Ej, no. Dobra, to chyba... Nie! Najgorszy, najgorszy. O nie. Dobra, poczekam tu też na ciebie. O ja.
Ale jak to przejść?
Trzeba ten właśnie tak szybko jakoś zrobić. Ja tylko czekam na ciebie oczywiście, ale...
Dobra.
Nie. Dobra, nie.
O, mamy stage szósty. Mi został ten. O, ostatni stage. O cholera.
O nie, ej, co tam się stało?
Kurde, straszne niczym...
To się takimi horrorami w lesie, nie wiem czemu. Dosłownie.
Trochę sus.
Tylko najgorsze jest to, że trzeba z latarkami chodzić. Tak to... <gasps> Kurde, dałam radę. Ej, do drzwi jakiś.
A ja nie.
Dobra, poczekam tu na ciebie. Trzeba tego kamusia jakoś ominąć. Dasz radę, muszę tylko poczekać w swoich oczkach, nie? <gasps> Patrz, jak to creepy wygląda stąd. Dosłownie. O nie, nie wiem, czy my to przejdziemy, ale no trzymam kciuki, że...
Cześć.
O, tutaj! Nie, to jest tutaj. Dobra, mam teren. <gasps> Tutaj trzeba szybko, bo tam jest kamuś.
Dobra.
O nie, kolejny kogoś, może zagubiłem cię.
Angielski to mój przedmiot, mój przedmiot.
O, pomoc! Patrz tu! Boże, ej, jest stage.
Dobra, stage.
Ej, Krówko, gdzie ty jesteś? Aha, w stage'u, już idę też.
Czemu tam piłka jest?
Jaka piłka, gdzie co? <gasps> Ej, o, czekaj, nie, dobra, nie, a, w sumie przed stage'em, to jest stage.
Ej, bo ona idzie do ciebie.
Gdzie? O Jezu! O Jezu!
Proszę, i to jest creepy trochę, nie wiem czemu.
Dobra, jestem przy stage'u.
Ja też. Trzeba to wytestować. Dobra, na bok.
Na bok, na bok, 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 bok. Dobra.
Tutaj chyba. Na drugim. To trzeba na tym drugim chyba, bo babka tu skakała. Boże, babko, ona do kamusia poszła, ona lata! Przy kamusiu.
Ja też.
Serio?
Chyba się muszę dać zabić.
Babka mi napisała XD. No w sumie to jest chyba. O nie. Bo ja za chwilę pójdę do kamusia. Pomocy. Chodź tu, proszę, szybko, błagam. Pomoc. Dobra, co już?
Ej! Tak!
O, ej, to my dzisiaj chyba przez stage przejdziemy XD.
Nie, nie, nie przejdziemy. O Boże, Mario!
O nie, tu jest to. Patrz tu.
O, Mario!
Ej, może damy radę, ale nie jest tego do...
Nie wiem, mi się wydaje, że teraz zrobimy ostatni stage. A! Dobra. Myślę, że już możemy się żegnać, chodź tu. Bo filmik ma 17 minut, chociaż i tak go skrócę. Ale no.
Dobra. Nie wiem, dobra, tak może chyba być.
A więc... Bye! A, będzie drugi odcinek.
Bye.
I bye!
Bye.